No to lecimy z koksem. Słuchajcie, przed nami raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem RPKS-ów. Czyli RPK, a dlaczego S? Bo ma kolbę składaną. O, może Wam pokażę od tej strony. Tu jest zatrzask kolby. Czyli broń przeznaczona dla wojsk powietrzno-desantowych. Te konkretne egzemplarze służyły w 6. Pomorskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej, która, jak sama nazwa wskazuje, stacjonowała w Krakowie. Oryginalna sowiecka produkcja, taka gwiazdka. Kto mi powie, który zakład miał gwiazdkę, a który strzałkę? Bo była Tuła i Iżewsk. Zagadka dla widzów. Nie mają żadnych dobijek PLAMW. One nie przeszły przez ręce Agencji Mienia Wojskowego. One w ogóle nie mają żadnych dobijek, więc gratka dla kolekcjonera. Oryginały sowieckie bez oznaczeń naszych tutaj polskich cywilnych. W tej chwili są jeszcze w full auto, jadą na przeróbkę za dosłownie 2 dni. I teraz tak, mamy 4 sztuki czwartej kategorii. Co to oznacza? Lufa jest wyeksploatowana. W skali leśno-dziadkowej tej lufie dałbym maksymalnie 4. To znaczy ona jeszcze będzie strzelać, jeszcze w miarę celnie, natomiast żywotność maksymalną określam na 2-3 tysiące sztuk amunicji, no może do 5. Tutaj chrom już zaczął wypadać. Dlatego jak ogólnie RPKS-y są, jeżeli w ogóle się pojawią na polskim rynku, bo ja nie widziałem ładnych parę lat. Jeżeli RPKS-y się pojawiają, no to one są w cenie zazwyczaj koło 10 tysięcy złotych. I tutaj mamy dwie opcje. Przy tych 4 sztukach czwartej kategorii możecie sobie kupić za 2990 w takim stanie, w jakim jest, czyli ostrzegam, lufa słaba, ale za dopłatą 4000 złotych polskich możemy Wam tą lufę wymienić na fabrycznie nową, azotowaną, czyli celniejszą i odmalować zgodnie z zasadami sztuki broń na błysk. To będzie opisane na wunderwaffe.pl obie opcje. Albo sobie kupujesz w takiej wersji, albo kupujesz z usługą wymiany lufy, nie tracisz promesy. Lufy są zamówione w Czechach. Możesz sobie taką lufę, możesz na nią poczekać po prostu, bo to będzie kwestia 2-3 miesięcy, więc na razie kupić, cieszyć się, a potem jak leśny zadzwoni, że są, to wtedy sobie wymienimy i pomalujemy i odnowimy drewno. I teraz uwaga, wszystkie części zgodne numerycznie, co do najdrobniejszej śrubki, tu nigdy nie było remontu.
No to są te cztery sztuki. Lecimy dalej. Mamy sztukę również czwartej kategorii, ale tu jest jeden, dwa minusy. Ona ma sprężynę powrotną na żerdzi, czyli najprawdopodobniej od Tantala lub GM, nie, od Tantala. I ma klapę, pokrywę zamka ma niezgodną numerycznie. No więc ona jest za 2490 zł polskich. I też jest oczywiście opcja dopłaty za wymianę lufy. Teraz będą te lepsze. Tutaj powinna być kategoria trzecia. Kategoria trzecia <clears throat> jest za jedna sztuka. Ona będzie na wunderwaffe.pl, czyli na naszej stronie, za bodajże 5900. Lufa dałbym jej mocne 6 na 10. Czyli taka naprawdę, co jeszcze postrzela, ale już ma ubytki w chromie. Też oczywiście w 100% zgodne numerycznie, też RPKS, czyli składana <clears throat> kolba. I idziemy do perełki. Ona ma zdemontowany dwójnóg, ale to nie jest problem, to założymy. Ktoś nie wiem dlaczego zdemontował. Kategoria druga. Słuchajcie, ta konkretna sztuka. Ja lufie daję no mocne 8 na 10, w kierunku 9 na 10. Ja sobie za nią życzę. Ile sobie za nią życzę, Marku? Mówiłem, że po dyszce chodzą.
No to taka ósemka co najmniej musiała być.
No to tak 7990. Tutaj masz lufę, tak, daję jej 9 na 10, czyli widać, że strzelała, chrom ma bardzo delikatne ubytki. Oryginalny sowiecki RPKS, wszystko zgodne numerycznie, odpinana kolba na zawiasku. Tyle na dzisiaj. Zaraz będziemy robić zdjęcia i wystawiać na wunderwaffe.pl. Wieczorem tam wylądują już. Tak, trochę się dzisiaj zestresowałem, bo tak na żywo nagrywam coś, co pierwszy raz w ogóle u Leśnego wylądowało w sklepie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i ludzie, kochane, róbcie sobie pozwolenia na broń z Leśnym Dziadkiem. Prostsze niż prawo jazdy. W opisie filmu masz o tym, jak to się pozwolenie robi. No to kończę już. Hejka, papa. Pa.